Gliwice, dwunasty styczeń dwa tysiące dwudziestego. Zeszyt pięć sześć, Bangladesz, dwudziesty wrzesień osiemdziesiąt sześć. Po okresie przygotowania i oczyszczenia. Pokój niech będzie z tobą. Czy mogę być z tobą? Tak, jesteś ze mną, jestem światłością. Czy mogę być blisko ciebie? Jesteś blisko mnie, jesteś we mnie, jestem światłością. Możesz dać mi schronienie? Ja ciebie chronię. Mogę się wesprzeć na tobie? Możesz wesprzeć się na mnie. Potrzebuję twojej siły dla podtrzymania mojej wiary. Daję ci moją siłę. Potrzebuję twojej miłości. Jesteś kochana przeze mnie. Jestem światłością i świecę, aby wszyscy widzieli. Nie bój się, moja droga jest prosta. Moja droga zaprowadzi cię do mnie. Spotkam cię i rozpoznasz mnie, bo promieniuję pokojem i miłością. Przyjdź do mnie. Czy widzisz mnie? Czy mnie słyszysz? Nie bój się. Nie pozostawaj w ciemności. Popatrz, twoje stopy zostały uleczone. Jezus mówi symbolicznie. Popatrz, twoje stopy zostały uleczone, możesz na nowo chodzić. Popatrz, odzyskałaś swój wzrok. Wyleczyłem cię z twojej hańby i obmyłem z twoich grzechów. Posługuj się swymi nogami, aby iść ku mnie. Twymi oczami, aby mnie widzieć. Twoją wiarą, aby mnie spotkać. Jestem twoim Zbawicielem, jestem twoim pokojem. Ja, Jezus, kocham was wszystkich.